Nie będzie łatwo jutro, bo pojedziemy pierwsi, także na pewno nie będzie łatwa pierwsza pętla. No nie wiem, jaka taktyka jeszcze. Do jutra mamy chwilę czasu, prześpię się i coś wymyślimy, ale no tu na pewno trzeba jechać szybko i, i nie ma dwóch zdań. Dobry, udany dzień dzisiaj, bez większych przygód, szybka jazda. Myślę, że już tymi, tymi R-kami yy, robimy co możemy, natomiast można popatrzeć, jak jest wyrównana yy, konkurencja tutaj w Polsce, bo przecież chyba do ósmego miejsca jesteśmy w dwudziestu kilku sekundach. Na szutrach to się naprawdę rzadko zdarza, także, także chyba dla każdego to był dobry, udany dzień i, i, i te straty nie są wielkie, także jutro, jutro naprawdę będzie, będzie kawał dobrego rajdu.
Leży ci rajd Polski, już raz wygrałeś.
Tak, no jakoś wyjątkowo tutaj, yy, tutaj wszystko się składa, no ale oczywiście mamy jutrzejszy dzień, także jeszcze nic tu nie mogę powiedzieć. Lubię szutry i to jest, to jest na pewno yy, jakiś tam handicap, gdzie ja się bardzo dobrze czuję. No ale to nie znaczy, że nie lubię asfaltów, no.